Cześć, witajcie na kanale Remotestuje. Ja nazywam się Rafał. W dzisiejszym filmie Open Box. Przyszła paczka z balticbhp.pl. Otwieramy. Maska, filtr. Tutaj jeszcze jest ten filtr taki zapasowy. Latarka czołowa, nakolanniki, czapka snickers oraz spodnie. Zacznijmy może otwierać od tej maski. Jak wiecie, ja maskę używałem wcześniej 3M. Sunstream, tak chyba się to czyta. Maski te występują w rozmiarze S, M, ML i LXL. Ja mam LXL. No nic. Tutaj mamy więcej tych filtrów takich. To jest ochraniacz filtra tak naprawdę. W 3M też to jest. Zakładamy sobie na nasz filtr. No, całkiem fajna. Całkiem wygodna. Powiem Wam, że fajna, wygodna. Fajnie leży tutaj na twarzy. Oczywiście będę ją testował teraz i powiem Wam, fajnie, bo będę mógł porównać do tej, którą mam, do tego 3M. A więc to muszę schować, bo to mi się przyda.
Maseczka bardzo fajnie wygląda. Prosta regulacja. Na pewno będę ją używał. Drugą rzeczą, którą otworzymy, to jest czapka. Moja czapka ze Snickersa wyprana, ale już wysłużona. Ta jest taka grubsza, więc też fajnie. Nie widzę się, ale to musicie ocenić, jak wyglądam. Ale grubsza jest na pewno od tej, więc na pewno też będzie w niej cieplej. To jest rozmiar uniwersalny. Kolejną rzeczą jest latarka czołowa Petzl. Chyba to się tak czyta. Petzl. Latarka ma 300 lumenów. Bateryjki w zestawie i w zestawie naklejka. No jest to jakaś instrukcja obsługi, ale to nas nie interesuje dzisiaj. Zobaczmy, jak się to wyjmuje. Okay. Paluszki Duracell w środku, także to już pokazuje to, że porządna firma, bo nie daje baterii zwykłych chińskich za parę groszy, tylko już porządne baterie. To są takie moje pierwsze spostrzeżenia. Lampka posiada trzy tryby pracy. O, mocna gumka, fajnie siedzi. Tu jest właśnie możliwość ustawienia źródła światła do dołu. Jak przytrzymiemy włącznik, to zapala nam się to zapala nam się czerwona dioda. Czyli mamy światło czerwone stałe i pulsacyjne. I mamy światło białe, zimne w 3 stopniach mocy świecenia. Tak ona się prezentuje. Będzie na pewno ona przeze mnie testowana. Może kolejną rzeczą otwórzmy, zobaczmy nakolanniki. Nakolanniki ToughBuilta. Tych nakolanników jeszcze nie miałem okazji używać, testować. Widziałem je, jak inni je używają, więc na pewno one zostaną przeze mnie sprawdzone. Tym bardziej, że ostatnio pracuję dużo na kolanach, więc sprawdzimy je i na pewno dam Wam znać, jak one się sprawdzają podczas pracy, czy są wygodne, czy nie są wygodne. Tego się dowiemy. Ostatnią rzeczą, która była w paczce, to są spodnie. Tak się one prezentują. Model spodni 6940. Spodnie sneakersa, full stretch. No powiem Wam, że są kozackie. Nie ma co ukrywać. Kieszenie workowe, stałe. Tu druga kieszeń workowa na zamek, odblaski. Całe są elastyczne. Kordura nawet na nakolannikach jest kordura elastyczna. Fajne. Tutaj widzicie, one mają jakby w zestawie pasek. I te spodnie, te sneakersy Posiadają tutaj rozpinaną nogawkę, może służyć to jako wentylacja lub też po to, by na przykład nałożyć na buta, bo tutaj się cała ta nogawka rozpina i można to nałożyć na buta. To wszystko będzie testowane, będzie to sprawdzane. Powiem Wam oczywiście, jak one się sprawdzają podczas pracy. Będziecie je widzieć na pewno na moich kanałach. Super. Bardzo się cieszę z tej paczki, którą przesłał mi na testy balticbhp.pl. Jeżeli zastanawiacie się nad wyborem odzieży roboczej, jak wiecie, ja używam ciuchów Snickersa, Maskota, też ubieram się w Baltiku, także gorąco Was zapraszam do odwiedzenia ich sklepu. Mają fajne, fajne rzeczy, konkretne, porządne, które jak widać na moim kanale są używane przez ładne parę lat i zdają rezultat. To będzie teraz testowane, sprawdzane i oczywiście po czasie użytkowania podzielę się z Wami moją opinią na temat tych produktów. Mam nadzieję, że nie będzie to jeden film, zrobię kilka oddzielnych filmów, żebyście mieli osobno to, osobno to, osobno to, jakieś porównanko zrobimy. Może porównamy te spodnie Snickersa do tych spodni. Wiadomo, one są inne, też nie ma co za bardzo porównać, ale będę mógł Wam teraz powiedzieć po użytkowaniu, jakie są te. Te już wiecie, bo już Wam nagrywałem film, ale mogę Wam powiedzieć, jak to się ma, które są lepsze, do jakiej pracy i tak dalej, i tak dalej. Także ja się zabieram za testowanko. Was zapraszam oczywiście do śledzenia moich mediów społecznościowych, Facebooka, Instagrama oraz TikToka. Zapraszam do odwiedzenia sklepu balticbhp.pl. Pozdrawiam i jak zwykle życzę Wam miłego dnia.